Hej kochani, ja ten vlog po prostu zacznę od yy, pomarudzenia sobie. Bo ja mam po prostu już dość. Pogoda jest nawet fajna. Jest drugi miesiąc. Kubuś yy, kolejny tydzień siedział w domu, yy, bo cały czas po prostu ma katar i lecą mu gluty. Ale po prostu Piotrek już doprowadza mnie do ruiny duchowej. Nie zliczę ilości przeziębień. Mniej więcej raz w tygodniu zaczyna go brać gorączka, prycha, kicha i ma katar. Później kilka dni, poprawia mu się na dwa trzy dni i znowu zaczynamy od początku. Dlaczego ja choruję strasznie rzadko? Bo dbam o to, żeby jeść warzywa, żeby jeść owoce. Wychodzę na dwór, on oczywiście jak wyjdzie na dwór, to opatulony, trzynaście bluz, dwie czapki, trzy szaliki, no żartuję teraz, ale jakbyście go czasem zobaczyli, to naprawdę wiedzielibyście, że po prostu chodzi, idzie, idzie na dwór jak na wojnę i wiecznie chory. Więc po prostu jadę teraz do sklepu, po zapasy, wcisnę na siłę mu herbatę z pomarańczą, cytryną, imbirem i co tam się jeszcze da, dodam. Zrobię masło czosnkowe do jego wrapów, no bo powiem wam tak, dieta idzie spoko, tylko ja ją urozmaicam, a on po prostu je wrapy, parówki i tyle w sumie, i ketchup. Jakby ktoś miał wątpliwości, że kłamałam, to proszę, proszę obiad mojego męża.
Ale czosnek dodaję, bo jestem chory.
Tak właśnie zwierzałam się naszym odbiorcom, że mąż chory jak zwykle nie dba o siebie, nie dba o swoją dietę.
Jak nie dba? No dodaję czosnek, więc dbam o swoją dietę.
Kupiłam dynię dzisiaj, żeby ci ugotować zupę dyniową z imbirem.
No nie wiem, chcesz mnie roztyć. <laughs> Żebym przegrał zakład.
Nie, żebyś wyzdrowiał, bo mnie to mega wkurza, że jesteś wiecznie chory.
No, ale zobacz, już powoli robi się rarytas jedzonko.
Słuchajcie, jakby ktoś marzył o diecie Piotrusia, mamy parówkę, mamy masło, czosnek i jeszcze zaszaleje i doda trochę sera żółtego, więc już po prostu mistrz, mistrz, tak?
Może kiedyś restaurację otworzymy. Czosnkowa parówka. <laughs> Brzmi dobrze, dobrze brzmi.
Piotrek już po obiadku, wiadomo co zjadł, nawet nie będę <laughs> mówić. Teraz ja gotuję dla siebie obiad. Dzielnie się trzymam cztery dni, bez węglowodanów, bez makaronu, bez ryżu, bez pieczywa, bez ziemniaków. I, i naprawdę, naprawdę dobrze mi idzie. Humor lepszy niż mi się wydaje. Faktycznie poświęcam trochę czasu na gotowanie. Dzisiaj na przykład robię taką zapiekankę z jajek, serka wiejskiego, cukinia, pomidor plus ser żółty. I powiem Wam zupełnie szczerze, że o ile widzę u Piotrka pewien spadek pozytywnego myślenia, o tyle ja się trzymam całkiem nieźle oprócz bóli głowy. I zastanawiam się, czy jest to związane z, ze zmęczeniem, ze stresem, czy może właśnie z tym, że odstawiłam węglowodany. I tak jak Wam kiedyś mówiłam, podobno człowiek przez trzy tygodnie jest naprawdę zły, zmęczony, wkurzony.
U mnie objawem jest tylko y, ból głowy. A stresu, a szczególnie pracy ostatnio mamy naprawdę co niemiara, bo tworzą się pierwsze ilustracje. Już dzisiaj graficzka mi napisała, wspaniała Edyta, że najprawdopodobniej w poniedziałek zamknie temat pierwszego rozdziału. W pierwszej książce będzie najprawdopodobniej pięć, pięć historyjek, wszystkie oczywiście z obrazkami na każdej stronie. Odezwała się Weronika, to nasza druga graficzka, która już robiła okładkę drugiego część, drugiej części Ami opowiada Ratując przyjaciółkę i ona będzie nam teraz robiła okładkę pierwszej części, żeby to wszystko było bardzo spójne, bo jak wiecie, ta pierwsza część ma trochę inną okładkę. I trzeciej części, ja już wiem, jaki będzie tytuł trzeciej części, Ami opowiada Eliksir Miłości. To już będzie Ami, która ma piętnaście lat, więc tam ta akcja będzie się działa troszeczkę inaczej, troszkę dojrzalej, aniżeli te części, części wcześniejsze. czterdzieści minut później sprawdźmy, jak moje dietetyczne, bezwęglowodanowe danie. No, powiem Wam, wygląda nieźle. Powiem tak, bez pieczywa trzeba sobie jakoś radzić. Bez makaronu, bez ryżu, kombinować na warzywach, jajku i takich innych rzeczy, więc moje danie dzisiaj wygląda tak i z uśmiechem będę je zajadać. Uuu, mama nie zejdzie z kadru, bo tu mistrz! Uuu.
I tak możemy się bawić dwieście razy.
Pokaż teraz minkę do kamery. O, najpierw stop. Uuu.
<laughs>
Tak, w poniedziałek widzimy Kubusia. Został w domu. E, niestety gorączkował nam dalej, czyli nasza, e, nasze przeziębienie w ogóle nie przychodzi od iks iks czasu. Do zabawy dostał nowe buty, bo to jest taki bardzo chłopczyk, który <laughs> uwielbia buty, uwielbia mierzyć nowe rzeczy i będzie chyba takim fajnym, takim przystojniaczkiem, elegancikiem. Będziesz, Kubuś, elegancikiem? Pokaż te buciki nowe, to od razu pokażemy. Kupiliśmy w Smyku takie ładne granatowe, już na zimę, z futerkiem. Ładne, Kubuś? Kubu!
To.
No opowiedz, czy fajne butki. Ładne? O, proszę, tu postawił na widoku. To dla mamy, tak, metki dla mamy. Mhm, dziękuję. A dla Kubusia buciki, tak? Będziesz próbował zmierzyć? Ja oczywiście już z rana. Pulpety z indyka przygotowanej z warzywami. Wczoraj upiekłam chałkę, bo już wiedziałam, że e, zostaję z opieką e, I z Kubusiem cały dzień.
Kolejne podejście do sprzątania garażu. Tym razem sobie czuję mega energię i wiem, że dam radę. Mam nadzieję, że pójdzie chociaż połowa z tego sprzątania, dlatego że dzisiaj jest świetny dzień na to. Mam trochę wolnego i chciałbym nadrobić tą robotę, dlatego że jak ludzie przyjdą, to chciałbym jednak, żeby to wyglądało tak, jak powinno wyglądać, czyli wszystko pięknie posprzątane, poukładane i w ogóle. Jednak na razie nie wygląda to wszystko zachęcająco. Najgorzej to wszystko to posegregować. Jedne rzeczy do wyrzucenia, drugie do poukładania. No ale nic, zobaczcie, tu, tu jest dopiero masakra. Chciałbym się pozbyć wszystkich śrubek, wszystkich zbędnych wkrętów. No wygląda to po prostu masakrycznie, wiem, ale no niestety, no trzeba się z tym uporać, wkładać wszystkie wkręty idealnie, poukładać śrubki, powyrzucać to, co jakby jest niepotrzebne, nie? Moja taktyka na czysty garaż jest taka, że na początek wszystko rozkładam po kątach i sprzątam ze środka. Następnie segreguję rzeczy do wyrzucenia tutaj. A następnie układam grupami to, co powinno zostać ułożone grupami, na przykład narzędzia, ubrania, rzeczy do filmu, tła, a następnie dokonuję kolejnej segregacji rzeczy do wyrzucenia. I tak idziemy w drogę pięknego porządku.
Wizyta u lekarza już umówiona. Dzisiaj idziemy sprawdzić, co tam się dzieje, że nic nie przychodzi, jest ciągle gorzej i gorzej, coraz bardziej zasmarkany. No i teraz zaczął gorączkować. Nie mówię, nie przekroczył trzydziestu ośmiu stopni, ale jednak już mnie niepokoi to, że nie może wyjść z tego okresu przeziem- przeziębień. Z drugiej strony, gdzie się nie obrócę, tam ktoś jest przeziębiony. Piotruś też już dzwonił do mnie, bo dzisiaj załatwia kolejne, kolejne rzeczy z geodetką naszą. W każdym razie powiem wam tak. Kubuś został w domu, kolejny dzień, kolejny raz nie idzie do żłobka. Ja dzisiaj miałam zaplanowany full wypas zajęć, które musieliśmy zrobić a propos pracy i teraz mam taką listę najważniejszych, tylko taką checklistę. Z części muszę zrezygnować, więc trzymajcie kciuki, bo czuję, że, że to będzie bardzo, bardzo ciężki e, dzień.
To mama.
Kubuś też czuje, że po prostu musi się podpisać pod dokumentami do gminy, słuchajcie. Patrzcie, on już po prostu tutaj aż, aż przebiera nóżkami. Piotruś przyjechał, odebrał dokumenty od pani geodetki, jedzie zawieźć, schowam adresy, jedzie zawieźć je teraz do gminy, a ja zostaję z Kubusiem. Takie.
Może będzie grzeczny.
A może ja pojadę do gminy, ja tak lubię załatwiać sprawy urzędowe, a ty z Kubusiem zostaniesz. Nie, tak naprawdę Piotruś ma więcej uroku osobistego aniżeli ja, a bardzo, bardzo chcemy poprosić, żeby tak w miarę to sprawnie zostało załatwione, więc jedzie on. No i, i trzymam za niego kciuki, żeby pani w urzędzie, <laughs> żeby udało się troszeczkę przyspieszyć sprawę.
Nie przejmujcie się tym bałaganem, to jest nie do posprzątania. Kubuś potrafi zrobić bałagan w ciągu pięciu minut.
Ja, ja powiem tylko tak, to nie jest bałagan. To jest <laughs> posprzątane w kątku Kubusia. <laughs>
<laughs> To ja mam wyrzucić?
Nie.
To co chcesz? Ale to właśnie to ty wyrzuciłeś, a my będziemy musieli zbierać, wiesz? Będzie problem.
O, tata, tabu.
Co?
Kubuś siedzi, taki nieboraczek. On, on absolutnie, on absolutnie nic nie zrobił. On jest bardzo grzeczny. Już zapakowaliśmy Kubusia do samochodu, ale kurczę, mam wrażenie, że jest coraz gorzej. Gorączka znowu mu skoczyła, biedaczek, i widać po nim generalnie, że jest zmęczony, że jest chory, że się źle czuje, więc mam nadzieję, że lekarz go szybko zdiagnozuje i coś go postawi na nogi, bo już naprawdę się zaczynamy o niego martwić.
Widać od razu, że bardzo chory.
Widać, idziemy, idziemy, bo ja się naprawdę o niego martwię, bidulka.
Chodź. I śpiący przy okazji.
I tak, jeszcze troszkę śpiący.
Bo to już jego pora, jedenastej powinien spać, a on nie śpi, tylko łazi po dworze, tak?
<gasps> Karetkę zobaczył.
O, iu, iu.
Iu, iu. Już wracamy, jesteśmy po wizycie u pana doktora. Zrobiono nawet Kubusiowi testy na obecność wirusów, takich grypopodobnych. Nie, nie znam się na nich, powiem zupełnie szczerze, ale, ale wyszedł jeden. To w każdym razie wiemy, w którą stronę iść. Leczenie objawowe, bez antybiotyku. Kubuś cały tydzień spędzi z nami w domu. Musimy go mocno przekurować. Pan doktor polecił jeszcze zakup oleju z czarnuszki. Podobno jedyny preparat, gdzie udowodniono naukowe działanie i wzmacniające, bo inne wszystkie to podobno bez tych naukowych dowodów. Więc Piotruś za chwilę jedzie do apteki, jedzie na zakupy, nas zabezpieczyć, przygotować. Spędzamy tydzień w domu. Szkoda, bo jest piękna jesień, bardzo chcieliśmy odwiedzić rodzinę, szczególnie że w środę pierwszego listopada, no ale takie życie z maluszkami. Mam kawkę, posłuchajcie, i próbuję złapać jakiś swój spokój duszy i cierpliwość, bo pokój wygląda, jakby przyszło już tornado, teraz są piłeczki rozrzucone, a to jest dopiero początek, to będzie bardzo, bardzo ciężki dzień, bardzo, bardzo ciężkie dni. O, Kubuś przyszedł, bo jednak nie wytrzymał. Co chcesz powiedzieć? To...
Tato, czy mama?
Tak? A pomachasz chociaż?
Nie.
Mm, obrażony. On też nie jest zadowolony, on jest chory. On tutaj nie wie, co jeszcze może nabroić. Więc ja nie wiem, po prostu matki mają przechlapane. I powiem wam też, że jak urodziłam Amelkę, miałam dwadzieścia, chyba około dwudziestu sześciu lat, to byłam pełna energii. Naprawdę, nieprzespane noce, spoko. Tyle się chciało, tyle się mogło. Wiadomo, że macierzyństwo jest męczące. Naprawdę, <laughs> naprawdę chciałabym wam to opowiedzieć. Macierzyństwo jest męczące, ale Dało radę przeżyć. Ale dziecko przed czterdziestką, no to powiem wam, że psychicznie i fizycznie czuję się znacznie gorzej. Mimo tego, że mam większą cierpliwość do dziecka, większe doświadczenie i mniej się boję i nie stresują, nie stresuje mnie większość sytuacji, bo jakby je przeszłam, widziałam yy, i, i no wiadomo, że z wiekiem też się dużo spokojniej reaguje na wiele rzeczy. Ale jeżeli chodzi o fizyczne, fizyczną wydolność moją na przykład, nieprzespane noce, yy, czy po prostu krzyk na przykład i marudzenie dziecka przez dwie godziny, no to muszę powiedzieć, że jestem aktualnie już mniej wytrzymała. I, yy, i na pewno yy, jak miałabym komukolwiek radzić, choć nie lubię dawać rad, bo każdy ma jakieś tam swoje indywidualne podejście, to jednak dziecko przed czterdziestką jest dużo większym wyzwaniem niż kiedy jest się młodym. Czy już szukamy nowego domku? Nie, nie szukamy. To znaczy mi się zdarza czasem wejść na ogłoszenia, zerknąć coś, zobaczyć co jest, w jakiej okolicy, czy są jakieś wolne szeregowce, czy się budują, czy są mieszkania wolne, czy jakieś będą teraz do oddania, ale podjęliśmy decyzję, że nic nie oglądamy, nie podejmujemy żadnych decyzji, dopóki nie sprzedamy tego domu, albo chociaż nie będziemy na takim etapie sprzedaży, że już wiemy, do kiedy będziemy tu mieszkać, bo to dopiero wtedy będzie miało sens. Owszem, czasem dyskutujemy o tym, na czym nam zależy konkretnie, o tym, jakie mają być mniej więcej pokoje yy, i nasze oczekiwania i na co się zgodzimy, co jest nie do przyjęcia, ale jakby jesteśmy jeszcze w etapie raczej yy, próby sprzedaży tego domu. Trzeci komentarz jest fajny. Jaki masz wzrost, bo do wagi super wyglądasz. Kurczę, jestem kurduperkiem tak naprawdę, mam metr sześćdziesiąt cztery w kapeluszu, więc nie jestem wysoka i nie wyglądam wcale super do tej wagi, yy, ale Piotruś umie świetnie trzymać kamerę i pięknie robić zdjęcia. Pytanie, jak sprawdza się smartwatch? E, słuchajcie, całkiem nieźle, powiem Wam szczerze, jestem nieprzyzwyczajona do zegarków tak na co dzień, szczególnie do spania, ale ma fajne funkcje, szczególnie te prozdrowotne, czyli liczenie kroków, ćwiczeń, e, wzywanie do ruchu, to jest mega fajne i fajna jest opcja taka, że ja miałam istotny problem z telefonem, takim małym, lekkim uzależnieniem, uznając, że muszę mieć telefon, bo przecież może ktoś zadzwonić od Amelki ze szkoły, może zadzwonić e, niania Kubusia, może Amelka zadzwonić, w ogóle sto pilnych rzeczy, maili i wiadomości. Ja po prostu musiałam ten telefon wiecznie trzymać, a jak już oczywiście jak trzymałam, to jeszcze zajrzałam sobie chwilę na Instagram, to na Facebooka, ble, ble, ble i tak po prostu mi e, leciał czas. Teraz mam zegarek, więc jestem w stanie odłożyć telefon do innego pokoju, nie potrzebować go, bo zegarek dzwoni, zegarek odbiera es em esy, odbiera maile I w ten sposób szczerze Wam powiem, że e, zaczęłam coraz mniej korzystać z telefonu, tym samym mniej siedzę na Instagramie i na Facebooku i z tego jestem mega zadowolona. Ale Piotrek twierdzi, że wiele funkcji jeszcze przede mną, super funkcji, więc zobaczymy na pewno jeszcze temat mojego zegarka poruszę, czy to był opłacalny zakup, czy drugi raz bym się na niego nie zdecydowała. A na dziś to już wszystko. Jeżeli mogę o coś prosić, to proszę o lajkę i o subskrypcję i o komentarz. Kochani, jeżeli macie jakieś dobre rady na to, jak wzmocnić odporność Kubusia i Piotrusia, to będę Wam mega wdzięczna. Inaczej mogę oszaleć. Do zobaczenia już niedługo.